Dzień dobry. Trochę mnie tu nie było, ale znowu jestem. Idę właśnie na spotkanie biznesowe i tak sobie uświadomiłam, mój Boże, mój Boże, jaka to frajda być niezależnym od miejsca, w którym zarabia się pieniądze. <laughs> Powiem Wam, dzisiaj ponownie sobie to uświadomiłam i jestem zachwycona. Bo dzisiaj trochę wiatr, ale mimo wszystko cieplutko. Mam tylko dżinsy, żakiet, e, golfik mały i oczywiście okulary, bo słońce dosyć mocno świeci. <laughs> Powiem Wam, najpiękniejsza w życiu jest wolność wyboru. Kurna, nieważne te wszystkie metki. Jakie buty, jakie ciuchy, jakie torebki. To wszystko osobiście dla mnie ma znikome znaczenie. Najważniejsze dla mnie, u, włos się trochę mi wy, wyruszał, e, najważniejsze dla mnie i wierzę, że w Was obudzę też taką chęć posiadania w życiu wolności wyboru, że człowiek ma prawo decydować, co jest dla niego fajne, co sprawia mu radość i co e, czyni go szczęśliwym, okej? Co czyni go szczęśliwym. No dobrze, pozdrawiam mocno Was.